Chińczycy są zainteresowani kupnem fabryki łożysk tocznych. Delegacja chińskiej firmy Tree Ring Group spotkała się ze starostą kraśnickim, by omówić plany inwestycyjne wobec naszego miasta.
Podczas spotkania starosta kraśnicki podkreślił znaczenie fabryki łożysk tocznych, która jest największym zakładem produkcyjnym w naszym powiecie. Chińczycy są zainteresowani zakupem zakładu i inwestowaniem w jego rozwój.
我们计划是在三年之内，除了这个收购资金之外，我们为这个企业投入一点五亿到两亿自入体。
Mhm. My chcemy w ciągu trzech latach, oprócz tego, oprócz zakupu tego pakietu kontrolnego, jeszcze dodatkowo będziemy doinwestować sto pięćdziesiąt milionów do dwieście milionów złotych.
Tę kwotę Chińczycy chcą przeznaczyć na modernizację linii produkcyjnej oraz zwiększenie asortymentu produktów. Swoje działania chcą oprzeć o obecną kadrę pracowniczą.
这个首先我们会稳定这个现有的就业，嗯。
Mhm. Ja, najpierw musimy ustabilizować ten kadr, co w tej chwili jest.
但是随着这个发展，恐怕我们还要新增这个三到五百人的新增的就业。
Mhm. Z, zgodnie z naszymi planami i po, z podwojeniem produkcją i prawdopodobnie z, dochodzi do trzysta, pięć, trzysta do pięciuset etatów dodatkowych.
Według przedstawicieli władz powiatowych Tree Ring Group to zakład, który ma atrakcyjne plany wobec fabryki łożysk tocznych.
Jest on, bym powiedział, obiecujący w sensie rozwoju, jak i również zatrudnienia. Dlatego jest to dobry prognostyk na przyszłość, że fabryka łożysk z taką tradycją, z taką marką wtedy mogłaby się dalej rozwijać.
Starosta kraśnicki dostał zaproszenie do prowincji Hubei, gdzie ma siedzibę chińska firma.